Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Dzień dobry Państwu, kłania się Rafał Chwaliński w Radiu Gozdawa. Dzisiaj moim gościem jest Marek Bany z zimowej Italii. Jak tam przyrodniczo, klimatycznie, panie Marku?
No muszę się przywitać, czyli po włosku, buongiorno. Dzień dobry, witam Państwa. Już dawno mnie nie było na antenie Radia Gozdawy. Już myślałem, że Rafał o mnie zapomniał, jednak nie. Cieszę się bardzo, że możemy ponownie porozmawiać. Jeżeli chodzi o pogodę, to takiej zimy we Włoszech nie było już od wielu, wielu lat, dlatego że ona momentami przypomina bardziej takie przedwiośnie, aniżeli zimę. Temperatury są znośne, jest ciepło, tylko że wiadomo, jak jest ciepło, coś za coś, czyli cały czas pada. No, taka deszczowa pogoda, ale nie możemy narzekać. Tyle.
A w tym twoim regionie zapowiadają jakieś większe opady, czy w ogóle coś się zmieni pogodowo, czy... Bo u nas śnieg pada. Dzisiaj nagrywamy i za oknem jest piękny kożuch śniegu białego.
Jeżeli chodzi o śnieg, to jest rzadkość we Włoszech, a szczególnie w regionie, w którym ja mieszkam. Ostatni raz tutaj śnieg padał w 2010 roku i to pamiętam bardzo dobrze, dlatego że władze miejskie nie są przygotowane na śnieg, tu nie ma ani jednej piaskarki, ani jednego pługu i wystarczy 1 centymetr śniegu, aby wszystko było zablokowane. Także 3 dni nie chodziliśmy do pracy. Także na całe szczęście, ja mam nadzieję, że w tym roku nie zapowiadają śniegu, nie zapowiadają niczego, no ale ulewy są cały czas, no dzień, noc, dzień, rzeki cały czas obserwujemy, bo to przecież wiadomo, jak pada, to jest takie dość duże zagrożenie powodzią, ale na całe szczęście już wiele, wiele lat temu te osoby, które są za to odpowiedzialne, wzięły sprawy w swoje ręce i te rzeki zostały w jakiś sposób uregulowane, a więc ich teraz przepustowość jest o wiele większa i miejmy nadzieję, że do żadnej tragedii nie dojdzie.
No dobrze, wróćmy do naszych wędkarskich, poza pogodą oczywiście to też wędkarski temat. Zmieniłeś ostatnio sytuację taką firmową, bo zawsze tutaj w Polsce utożsamiają cię z Italiką, orędownikiem Italiki i teraz coś się chyba mocnego wydarzyło z tą Italiką.
Rzeczywiście do tej pory byłem, że tak powiem, miłośnikiem Italiki, który pomagał chętnym zakupić ten sprzęt we włoskich sklepach. Bardzo często go opisywałem, bo ja od wielu lat łowię tylko i wyłącznie sprzętem marki Italika. Od tego roku jestem, to się nazywa testimonial, jeżeli chodzi o Italikę, czyli jestem po polsku, można powiedzieć, w całości sponsorowany przez tą firmę. Poza tym jestem również promoter, jeżeli chodzi o Europę, czyli jestem przedstawicielem na Europę firmy Italiki. Jestem jak gdyby odpowiedzialny za kilka krajów na razie, bo my nie chcemy, Italica nie ma takiego zamiaru, żeby zdobywać w jakiś sposób rynek w taki sposób gwałtowny, żeby ta ekspansja była taka, jak jest to na przykład sumika karłowatego. To ma być zupełnie inaczej, powoli i
Nie będziecie środkiem inwazyjnym. <laughs>
nie będziemy środkiem inwazyjnym, nie chcemy nikomu przeszkadzać. Przede wszystkim, że wiele firm, które są obecne na rynku, współpracują z Italiką i właśnie ona, ta firma produkuje dla wielu tych znanych marek wędki. Nie chcemy im jak gdyby wchodzić w drogę, ale z drugiej strony to było takie, które ja walczyłem o to wiele, wiele lat, dlatego jestem bardzo szczęśliwy. Jestem szczęśliwy, że wreszcie te osoby, które chcą kupić wyroby Italiki, nie będą musiały gdzieś dzwonić, załatwiać po sklepach, po Włoszech, czy przede wszystkim przeze mnie to się odbywało. I to było takie kupowanie, nie ukrywajmy, wielokrotnie w ciemno, bo Marek powiedział, że jest fajne, no to kupujemy, tak? Teraz będą mogli pojechać sobie, zobaczyć to, dotknąć i sami się przekonać, czym jest produkt z najwyższej półki. I z tego jestem bardzo zadowolony. Udało mi się tutaj uzyskać jak gdyby od właściciela zgodę i na to, abyśmy coś tam zaczęli robić. No i już zaczęliśmy robić. Jestem jak na razie, to są 2 tygodnie, odkąd pojawił się towar w jednym ze sklepów polskich i sprzedaż jest naprawdę bardzo dobra, z czego jestem zadowolony. Bo chciałbym nadmienić od razu, to nie jest Italica, nie jest, jest to taki sprzęt trochę ekskluzywny, ja bym to tak nazwał. Czyli nie jest to taki sprzęt, który powinien się znajdować w każdym sklepie wędkarskim. Absolutnie nie i na to nie będzie mojej zgody i nie ma. Będą to wybrane sklepy w Polsce. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, oczywiście może się ze mną skontaktować. Na Facebooku są wszystkie i numery telefonów i wszystko. Możemy porozmawiać. Ja przedstawię jakąś tam ofertę i tyle, dlatego że przede wszystkim nie chcę, aby była jakaś konkurencja między sklepami, bo to jest dla mnie bardzo istotne, czyli jeżeli ten sklep się pojawi jeden w regionie gdzieś tam co 150-200 kilometrów, to okej.
Nie musi być tego dużo, bo teraz przede wszystkim widzisz internet. Dzisiaj zamawiasz, jutro już masz w domu, także nawet i w ten sposób można działać.
A powiedz mi, tak patrząc na tą Italikę, wszyscy mówią, no, że to jest drogie i tak dalej.
I tyle.
Jak Preston pojawił się na rynku, też mówiono drogie, jak dalej, ale okazało się, że jednak Preston funkcjonuje, droga marka premium. Teraz Italica też jest produktem premium, jakby nie było w sprzęcie wędkarskim. Co ciekawego wchodzi tutaj poza tym samym faktem, że będzie Italica obecna w Polsce? Czy to też jest związane z serwisem? Bo Polacy tutaj mają <clears throat> dosyć dużą wrażliwość na tym tle.
Teraz tak, jeżeli chodzi o serwis, to zacznę od tego. Nie ma nikt, nawet żadna polska firma serwisu, który by się nawet zbliżył do tego, który oferuje Italica, bo przecież trzeba sobie jasno postawić sprawę, że Italica jest fabryką, która produkuje sprzęt wędkarski, a nie jest marką, która na sprzęcie wędkarskim drukuje nazwę swojej firmy. Czyli my te części mamy cały czas, bo one są produkowane, my je mamy i one w przeciągu, zresztą wystarczy się zapytać tych ludzi, którzy jednak jest ich setki w Polsce, którzy już od dawna używają sprzęt Italiki. Nie mówię tutaj tylko o tyczkach, ale bolonki, to wszystko, co jest, wszystko było jeszcze zanim pojawiła się ta możliwość sprzedaży w Polsce, to tego sprzętu już było mnóstwo i proszę się zapytać, czy ktoś miał jakikolwiek problem z jakąkolwiek częścią, z czasem jej dostawy, jaki to jest czas, tydzień czasu, tak? Teraz będzie może nawet jeszcze szybciej, jeżeli będzie to w Polsce, to będzie to wiele szybciej, ale mówiłem tutaj o serwisie, ja bym chciał powiedzieć i dodać i zaznaczyć, że sprzęt Italiki, zanim trafi do klienta, jest czterokrotnie poddawany badaniom, tak? Aby wyeliminować jakiekolwiek usterki wynikające z wad fabrycznych. I proszę sobie wyobrazić, że w ostatnie 2 lata reklamacje, które dotarły do Italiki, czyli uszkodzenia, które były spowodowane wadą fabryczną, że tak powiem, były zero. Ja wiem, że to ciężko sobie uwierzyć, ale nie było ani jednego elementu, który został uszkodzony z winy fabrycznej, tak?
Ale myślisz, że to jest łatwe do udowodnienia?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Każde pęknięcie zresztą. Teraz nawet jeżeli są pęknięcia, które są powodowane przez klienta, na przykład w przypadku tyczek Każdy można wymienić, w zależności od modelu, na przykład najwyższy model można wymienić dwa elementy bez podania przyczyny, wymienić, ja od razu powiadam wymienić, a więc ten element połamany fizycznie musi dotrzeć do firmy, aby otrzymać nowy. I to jest po to, aby poddać go dodatkowym badaniom, dlaczego to się stało, jak to się stało, nawet jeżeli nadepnął, czy ktoś tam, to jest sprawdzane, aby jeszcze w jakiś tam sposób zwiększyć odporność wędek na uszkodzenia mechaniczne, tak zwane, tak?
Mhm.
I tak to się odbywa. Oczywiście ty też już wiele lat w tym wiesz, że na przykład uszkodzenia fabryczne, o tym też możemy porozmawiać, jeżeli to by było wideo, byśmy mogli jeszcze pokazać, to by było lepiej. To są takie jak gdyby przecięte nożem, tak? Jeżeli jest takie jakby przecięte nożem, to jest uszkodzenie, które jest z winy fabryki, bo w tym miejscu powstał tak zwany słaby punkt, gdzieś tam nie zostało wypompowane powietrze, bo to najczęściej jest przyczyną tego, że pękają elementy, a Italica do tego doszła do perfekcji. Ja przypominam wędkę 90-41, której już udawało się wypompować 90%, 94% powietrza.
Patrząc na to, i tutaj trzeba jakby zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o ten powietrze, że mata węglowa to jest jedno, ale w tej macie jest też, jak to się nazywa, nie klej, tylko żywica.
Żywica.
Żywica, która właśnie wchłania powietrze. I to
Nie tylko wchłania, ale powiedzmy sobie, że wędka składa się z kilku warstw maty węglowej, tak? W zależności od modelu i żywicy, a więc tam zawsze jest tlen pomiędzy tymi warstwami i należy go umieć, czy dopracować technikę, aby go wypompować.
i żywicy.
Ja bym chciał powiedzieć o ostatnich dwóch patentach właśnie Italiki. Ja gdzieś tam napisałem o tym na Facebooku i ktoś pod spodem napisał: dobry bajer wystarczy, aby sprzedać. I teraz tak, jeżeli chodzi,
Ale dobry bajer to w jakim kontekście było, że wypompowania?
czyli że te patenty, które są, wystarczy napisać jakiś patent, że to nie jest prawda, że to nie działa. Ja bym chciał powiedzieć tak, że Italica to nie jest firma, która produkuje wędki. Od tego trzeba zacząć i od tego powinienem zacząć. To jest firma, która dodatkowo, Dodatkowo produkuje wędki, czyli jest jedyną firmą, która produkuje wędki posiadająca tak rozbudowane laboratoria, które nie są potrzebne do wędkarstwa.
Ona produkuje sprzęt lotniczy. Mhm.
Do tego muszę powiedzieć, są potrzebne do badania materiałów, z których później wykonywane są elementy do samolotu, do motorów czy do przemysłu lotniczego i tak dalej, gdzie tutaj chodzi o ludzkie życie.
Mhm. Kosmicznego też, bo to...
Tak jest, gdzie chodzi o ludzkie życie i tutaj nie ma jakichś tam bajerów, patentów, które są bajerami, bo z pewnymi sprawami się nie żartuje. I dlatego na przykład ten nowy sposób nawijania czy układania, ja go dokładnie opisałem na Facebooku, teraz nie chcę się powtarzać, to jest absolutnie prawda, jak ja już kiedyś powiedziałem, że my wędkarze tylko i wyłącznie z tego korzystamy, tak? Mata węglowa powstaje wspólnie z jedną z najsłynniejszych japońskich firm Toray, która produkuje na wyłączność Italiki, tą matę i wspólnie opracowują patenty. Dlatego teraz na przykład te nowe wędki, nowe bolonki czy nowe tyczki, z których jesteśmy bardzo, bardzo dumni, które zawierają właśnie już te dwa nowe nie materiały, bo ja nie mówię tutaj materiały, ale sposoby układania materiału, który jest inny od tego, który był do tej pory stosowany, i sposobu nawijania specjalnej taśmy na nie, która wypompowuje ze środka powietrze, uzyskaliśmy o wiele w połączeniu z Enil, który był już od kilku lat, uzyskaliśmy jeszcze większą moc, jeżeli chodzi o wędki, przy tej samej wadze, tak? Bo zawsze do tego się dochodzi.
Mhm. A to jest bardzo, bardzo istotna rzecz. Mhm.
I przy okazji zwiększyła się sztywność. I tyle, także każdy będzie zaskoczony, jeżeli zobaczy na przykład nowe bolonki, które się nazywają, uwaga, ja jeszcze o nich nie pisałem, ale powiem już teraz to. Kto oglądał katalog, to pewnie zauważył. Sensibilia. Sensibilia, jeżeli chodzi o Italikę, to jest coś najwyższego, czyli już tylko wyroby najwyższej klasy są nazywane Sensibilia. I teraz te dwie nowe bolonki, o których postaram się napisać już wkrótce artykuł, opisać je właściwie. To jest taka ogromna nasza duma. Jeżeli chodzi o cenę, to od razu Ci powiem, że absolutnie tak nie jest, bo jeżeli byś popatrzył, ja przeczytałem ostatnią opinię jednego z polskich wędkarzy bardzo dobrych na temat bolonki FBT Strong, tej, którą można 3-kilogramowy ciężar podnieść z ziemi, tak, i nic się jej nie dzieje. Bardzo ładny opis, bardzo szczery, piękny, czyli to jest potwierdzenie tego, czym są wędki Italiki, ale tam było napisane, że Napisał, że cena jest taka, że ta cena jest, że ta wędka jest ze średniej półki, bo ma taką cenę jak ze średniej półki. Nie. To jest najwyższa półka, a nawet wyższa niż wyższe produkty Italiki. I te ceny są niższe niż produkty z najwyższej półki innych firm. Dlaczego tak się dzieje? To jest bardzo proste. Dlatego, że producent sprzedaje swój towar bezpośrednio do sklepu. A teraz proszę zauważyć kolejną drogę. Producent, właściciel marki, dystrybutor, sklep i klient. Zobacz, ile osób musi po drodze zarobić. W przypadku Italiki to jest tak. Italica, producent, sklep, klient. Dlatego na przykład tyczki nowe, ja już mogę powiedzieć, M5, w najwyższym paku, najwyższy model w paku, ich cena to jest około 3000 euro. W porównaniu do konkurencji, gdzie wszyscy podnieśli cenę swoich tyczek i najwyższe modele kosztują około 5000 euro. Zobacz, jaka różnica, a produkt jest podobny, chociaż może nawet i lepszy. Dlatego, że Italica może sobie na to pozwolić, bo nie ma po drodze dwóch podmiotów, które jak gdyby zarabiają najwięcej na sprzedaży wyrobów, czyli właściciela marki, bo sama jest właścicielem marki, i dystrybutora.
Mhm. Mhm.
Także to wszystko na tym tak polega. I rzeczywiście nie jest to... I ceny mimo wszystko są wysokie, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale ja na początku naszej rozmowy powiedziałem, że nie jest to sprzęt dla wszystkich. To jest, wiesz, raczej dla takich ludzi, którzy nie tylko chcą łowić ryby, ale chcą mieć przyjemność z łowienia ryb.
Ale to też jest rozpatrywanie ceny, to jest tak jakby porównywanie samochodów.
Dlatego,
No są tańsze samochody i są bardzo drogie samochody.
no właśnie o to chodzi. No ja też mówię, że na przykład jakiś tam
No i każdy samochód ma silnik i dokładnie.
i też pojedzie do przodu, do tyłu i cię zawiezie z punktu A do punktu B, także ci są osoby, które kupują Fiata, mówią, że nigdy bym w życiu nie kupił Mercedesa. No a są inne osoby, które tylko i wyłącznie kupują Mercedesa.
Ale które kupią Ferrari albo Maserati i tak dalej, więc no.
No tak, właśnie, ale dlatego ja nie chcę dyskutować, bo tu się od razu pojawiają jakieś tam zbędne komentarze. Gdzieś tam ja przeczytałem, że podobne wędki jak kosztują połowę taniej, jakichś tam innych firm chińskich,
Ale kluczowym, Marku, słowem jest podobne.
ale nie ma podobnych, bo to nie ma żadnego podobieństwa, bo ja myślę, że tylko bardzo doświadczony, jeżeli ktoś kupuje te wędki, to nie kupuje dla, a ich się sprzedało na przykład, jeżeli chodzi o feedery w ostatnim czasie, mnóstwo, nie kupują ich dlatego, że są snobami, tak?
No właśnie.
Tylko kupują dlatego, że widzą różnicę na przykład przy holu ryby czy przy zarzucie, która jest ogromna, tak? A później oczywiście każdym kijem po zacięciu wyjmiesz rybę, to ten kij pozwoli ci z nią walczyć w sposób taki, że po prostu serce będzie ci coś pięknego, no jest zupełnie inna praca, wędka ci pomaga odbierać odjazdy i tak dalej, i tak dalej. Długo by o tym było można opowiadać. No ale tak jak mówiłem, każdy...
Ale zgodzimy się tutaj, Marku, zgodzimy się tutaj na pewno w jednym jakby punkcie. I tutaj chyba słuchacze też powinni to przeanalizować, że sprzęt wędkarski to jest jak każdy jeden sprzęt. Kupujemy go dla dwóch potrzeb. Pierwsze takie, że tak jak mi kiedyś klient powiedział, że przyszedł i chciał kupić sobie aparat fotograficzny i mówi, ale wie pan, ja chcę, żeby fajnie wyglądał mi na szyi. Okej, no problem. Ma być bajerancki, ma wyglądać. To jest ta jedna grupa. Ale też jest druga grupa, która kupuje sprzęt po to, żeby rozwiązać problem. Rozwiązać problem, który mu wychodzi podczas zawodów wędkarskich, podczas łowienia rekreacyjnego. I tak chyba należy rozpatrywać sprzęt. Nie każdy sprzęt jest w stanie na przykład na krótko wyciągnąć rybę na krótkim podbieraku tuż przy samym brzegu, bo nie pracuje wędka na tyle elastycznie, żeby tak krótko podciągnąć.
No ale tutaj
I na przykład spina się ryba.
masz absolutnie rację, czy łowienie na małe haczyki i tak dalej. Ja ci powiem, że wbrew pozorom, i Polska to taki dziwny kraj, że najwięcej tyczek ja sprzedaję zawsze po Mistrzostwach Polski, czyli w środku sezonu. Dlatego, że ktoś <laughs> wielokrotnie, ja to zawsze się śmieję, bo wtedy, a ja połamałem 3 topy, a ten obok łowił na Italikę, nie połamał ani jednego. Muszę mieć. I łamał, ja połamał.
Tak, wiatr mu połamał, mawera albo jakiegoś innego.
A jak to możliwe, jak to możliwe? I ja wtedy sprzedawałem najwięcej tyczek. Teraz już nie sprzedaję, bo będą one dostępne w Polsce. I tak to się dzieje. A poza tym, ja mówię, wędkarstwo jest po części pasją, przede wszystkim wędkarstwo sportowe, bo Italica to jest produkt dla wędkarzy sportowych, czyli tych, którzy ryb nie zabierają do domu. Od razu to trzeba, bo nikt to idzie na wędkować, żeby później te ryby zabrać do domu, nie kupi sobie kija, który rzeczywiście kosztuje 2 razy tyle, jak jakiś taki prosty, który jest w sklepie. Czyli od tego zacznijmy. A jeżeli chodzi o wędkarstwo sportowe, to jest pasja.
A na czym polega każda pasja? Zaczyna się od niczego. Od kupna pierwszej wędki, najtańszej, ale z myślą o tym, że ja będę startował w zawodach, będę próbował swoich sił. I w miarę rozwijania tej pasji, w miarę zwiększania możliwości finansowych, nabywamy coraz lepszy sprzęt. I ja nie wierzę, żeby zawodnicy, ci, którzy chcą się liczyć, czy się liczą, czy łowili czymś takim jakimś, jak to można powiedzieć, pierwsza cena, jak to się nazywa, czyli czymś bardzo budżetowym. Bo tak się nie da, no, po prostu się nie da. Także,
No, może zaraz będzie głos taki, a ten wygrał. No tak, jak ktoś może wygrać jedne zawody, może drugie, ale żeby być w top dziesiątce przez cały rok, kolejny rok, to niestety na takich rozwiązaniach, czy to wiedzy, czy to sprzętu, no nie pociągnie.
a nawet ja myślę, że jeżeli, tym bardziej, jeżeli by wygrał, to zdaję sobie sprawę z tego, że wygrał, bo on jest dobry, a nie sprzęt i będzie dążył do tego, aby nawet sprzętowo dorównać do zawodników tych, którzy są z czołówki.
Oczywiście. Tak.
Dlatego ja mówię, żeby tu nie ma sensu krytykować ani nikogo namawiać do tego, aby kupował wędki Italiki czy innych produktów, z innych marek w podobnych cenach, jeżeli się nie czuje, jeżeli wędkarstwo nie jest jego taką prawdziwą pasją, czyli całe życie pozarodzinne, że tak powiem, oddaje wędkarstwu.
Tak.
Bo wędkarstwo to nie tylko, już o tym rozmawialiśmy, moim zdaniem, wyjść na ryby, tak? Ja na przykład wędkarzem jestem 24 godziny na dobę, bo teraz rozmawiam z tobą, za chwilę pójdę, napiszę jakiś artykuł, później przejdę się do sklepu, żeby porozmawiać z chłopakami, co tam dzisiaj połowili.
Mhm, mhm.
Jutro podjadę zobaczyć, jak łowią, wrócę i dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Trzeba zacząć się przygotowywać do sezonu, a więc trzeba zacząć wiązać przypony, haczyki, spławiki, robić zestawy, i wymieniać amortyzatory i tak dalej, i tak dalej. Także widzisz, to jest pasja, tak? To jest pasja.
No, pasja jest tym elementem, który nas wzbogaca, a przy okazji właśnie zawsze dążymy do tego, żeby sobie pewne rzeczy ułatwiać, po to nowy sprzęt kupujemy. Ja na przykład widzę, tak będę odnosił się do tego twojego jakby nowego zajęcia związanego z Italicą, że z biegiem czasu każdy dąży do tego, żeby mieć jak najlepsze rozwiązania, jak najlepszy sprzęt, bo dostrzega przewagę. Ja to młodzieży tłumaczę, że my i w sporcie musimy mieć jakby dwa aspekty. Przewagę techniczną, przewagę taktyczną i dobre przygotowanie zawodnika. To są trzy elementy, bez których nie udaje się wygrywać. Bo jak nie masz dobrego sprzętu, to dużo ryb spinasz, nie widzisz brań, nie jesteś w stanie doholować tej ryby i tak dalej, i tak dalej. A to wszystko w dużym stopniu zależy od sprzętu.
Rafał, jest,
No i ktoś powie jeszcze, no dobrze, ale doholować rybę to można. Tak, ale liczy się czas.
ale też są jeszcze dwa aspekty, o których bym chciał powiedzieć, <clears throat> których my nigdy nie bierzemy pod uwagę. Pierwsze nazywa się marzenie, drugie nazywa się zazdrość.
<laughs> Haha, tak, tak.
Dlatego ja myślę, że każdy w życiu stawia sobie jakiś tam cel, tak? Jeżeli jeździ Fiatem, to będzie chciał mieć za kilka lat, za kilkanaście lat Mercedesa. Postanawia, że będzie, bo mówiliśmy o samochodach, do tego wracam. Podobnie jest z wędką. Jeżeli kupuje wędkę, która kosztuje 100 zł, widzi, że jego znajomy mógł sobie kupić za wędkę za 1000 zł, to on też by ją chciał mieć, bo ja nie wierzę, żeby nie chciał mieć tej wędki. I są dwie osoby, dwie typy ludzi. Pierwszy będzie marzył o tym, żeby ją mieć i będzie realizował te marzenia i będzie dążył do tego, aby móc w jakiś tam sposób, nie wiem, zarobić, odłożyć, aby go było stać też na to, aby on mógł łowić podobnym sprzętem. Ja pamiętam, jak ja kupiłem pierwszą Italikę, to ja codziennie ją rozkładałem tylko po to, aby na nią patrzeć, tak? Bo to było moje marzenie, mówimy o tym już, o tym, co się wydarzyło kilkanaście lat temu. A są osoby, które poprzez złośliwość, a więc albo przez to, że zdają sobie sprawę, że nie będą mogły czegoś mieć z różnych powodów, to zaczynają krytykować. A to się nazywa zazdrość, nie krytyka. Bo we Włoszech czegoś takiego nie ma. We Włoszech nikt by sobie nie pozwolił napisać na stronie, jeszcze raz powtarzam, ja tutaj na jednej stronie przeczytałem, gdy Federlink Szymon opisał wędki feederowe, on jest w tym o wiele lepszy niż ja, że pierwsza przylotka ma jakiś tam rozmiar, a ktoś tam napisał, no chyba za duża trochę, powinna być mniejsza, a szczytówki powinny być inne do tego. Słuchajcie, w Polsce są wszyscy producentami i projektantami wędek. We Włoszech by nie było ani słowa, nikt by się nie odważył pod spodem nic napisać, by przeczytali te informacje i by je sobie przyswoili.
Bo przecież bo nikt nie jest projektantem, nie może powiedzieć, że taka przelotka powinna być czy taka.
I później zweryfikowali.
Ludzie. No w Polsce od razu pod spodem zaczynają <laughs> krytykować, pisać. To w ogóle, jak ja wchodzę na włoskie strony, to nie wierzę. Nie wierzę, jak wchodzę na polskie może, nie? Że są osoby, które mają odwagę cywilną pisać takie bzdury, no. Na przykład. We Włoszech raczej tego nie ma, bo później przecież spotykamy się na łowisku, czy tam się możemy spotkać, chyba że to są ludzie, którzy piszą pod jakimiś tam pseudonimami. Ale tak to wygląda. Także tyle, Rafał. No nie ma co tutaj, już myślę, że no opowiadaliśmy, my jeszcze niejednokrotnie będziemy rozmawiali, myślę ze sobą, że teraz będziesz mnie zapraszał.
Ale wiesz, warto zawsze podyskutować na ten temat, Marku, jak mamy jakiś temat wędkarski. Italica jest dzisiaj takim naszym, tak,
Jest nową firmą, ktoś mówi, że jest nową firmą na rynku w Polsce, ale 80% osób łowi wędkami produkowanymi przez Italikę.
<laughs> to też prawda.
<clears throat> Także to jest, nie wszyscy wiedzą, ale ja bym chciał powiedzieć, tak jak to mówi zawsze właściciel Italiki, mówi, że jak coś się robi dla siebie, to się robi albo lepiej, albo taniej.
Nie wszyscy są świadomi. Tak.
Może tak. Byśmy skończyli.
No to tym kończymy dzisiejszą naszą rozmowę i zapraszam wszystkie osoby, które chciałyby poznać Italikę, zrozumieć, na czym polega ten produkt, do kontaktów z Markiem Banym, więc zapewne go znajdziecie na fejsie, bo on jest wszechobecny.
<laughs>
No dziękuję ci, Marku.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.